To jest kicha.
Uwaga, teraz stop.
nie wyobrażam sobie, jak ludzie mogą za to płacić.
Banda z***ów chlają, ćpają, po prostu w głowach im się pierdoli.
Co sądzisz o Normanie Parku w Fame MMA i czy Don Kasjo ma z nim szansę w boksie?
Nie no, to śmiech na sali, no co mam ci powiedzieć, no.
Połowa ludzi to tam są takie debile, którzy nawet nie będę mówił tam nazwiskami.
Ci zawodnicy, którzy nie mieli zielonego pojęcia o czymkolwiek, nawet nie trenowali, miesiąc czasu wchodzą do tej klatki, obijają się po głowach.
Co jest na pograniczu sportu.
Umówmy się, Norman Parke jest zawodnikiem z innej półki.
Tragedia. To jeszcze wymyślimy, kurde, żeby rozrywkę zrobić.
No nie będziesz 10 razy chciał oglądać znowu chłopca z pryszczami, który nic nie potrafi, który śmiesznie się kopie.
Jestem mistrzynią świata, a za walkę dostaję mniej niż ma dostać pani, która zasłynęła seksem grupowym.
Ty, ciekawe. To jest coś chyba na zasadzie tego, że są obrzucani błotem, a tym błotem jest złoto, tak? To, tak mi się to kojarzy, nie wiem, czy taki jest zamiar. Z kim Dubiel walczy? Chyba z Czarem, z Team X, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to jest prawda, czy to są tylko plotki. Tak mi się wydaje. No, ale dla mnie zajebisty trailer, nie? Miałem takie leciutkie dreszczyki, nie mówię, że dreszcze, ale takie... Fajnie, ja lubię takie kurwa jakby sytuacje.
Boro.
Dla mnie to jest kicha i nie wyobrażam sobie, jak ludzie mogą za to płacić.
Banda z***ów chlają, ćpają, po prostu w głowach im się pierdoli.
Co sądzisz o Normanie Parku w Fame MMA i czy Don Kasjo ma z nim szansę w boksie?
Nie no, to śmiech na sali, no co mam ci powiedzieć, no.
Połowa ludzi to tam są takie debile, którzy nawet nie będę mówił tam nazwiskami.
Ci zawodnicy, którzy nie mieli zielonego pojęcia o czymkolwiek, nawet nie trenowali, miesiąc czasu wchodzą do tej klatki, obijają się po głowach.
Co jest na pograniczu sportu.
Umówmy się, Norman Parke jest zawodnikiem z innej półki.
Tak. Tragedia. To jeszcze wymyślone, kurde, żeby rozrywkę zrobić.
No nie będziesz 10 razy chciał oglądać znowu chłopca z pryszczami, który nic nie potrafi, który śmiesznie się kopie.
Jestem mistrzynią świata, a za walkę dostaję mniej niż ma dostać pani, która zasłynęła seksem grupowym.
Ja napisałem, bo ja widziałem już ten trailer. Ja napisałem temu. Napisałem Wojtkowi. Bo to ogólnie ten trailer, ja rozumiem, ten trailer jest, wiecie, zrobiony tak na zasadzie, takie artystyczne podejście to jest. <clears throat> Wiecie, że Fame 10, 10. gala, patrzcie, jakie są nazwiska. Nie wiem, jest Parke, no i tam są pokazywane osoby, które albo przeszły jakąś drogę, jakakolwiek by ona nie była, jak Marta Linkiewicz, czy ogólnie, że Fame jako federacja przeszła taką drogę, wszyscy, wiecie, wszyscy rzucali kłody pod nogi, ale we are here. No w sumie. Na pewno dobrze jest to zrobione. A ja napisałem Wojtkowi, że zawsze można było użyć też wypowiedzi Jana Błachowicza, który stwierdził, wolę walki żuli niż FMA lub FFF. No jest to takie, ten trailer jest taki na zasadzie jesteśmy koki, nie?
Że o, wszyscy rzucali kłody pod nogi, my doszliśmy gdzie jesteśmy i teraz możecie nam kurwa skoczyć. Teraz my bierzemy zawodników z KSW. Teraz u nas walczą lepsi celebryci.
No czyli Czaro z Dubielem na dziesiątce. No to jestem zdziwiony. Myślałem, że na 11. Okej, w filmie wykorzystano na prawie cytatu. Tak kurwa, nie do końca bym to nazwał prawem cytatu. No nie wiem, mnie nie porwał. Zapowiedź mnie nie porwała. Dziwna koncepcja. Ale okej. Też jestem ciekawy tego Dubiela z tym Czarkiem. No bo ten niby teraz nie trenuje. Wcześniej był w Kenii, to też nie trenował, no ale Czarek... Nie no, to w sumie może wyjdzie tak, że będą mieli identyczny staż treningowy i Dubiel i Czarek, bo Dubiel wtedy trenował 3 miesiące, później praktycznie w ogóle nie trenował. Czarek trenuje chyba tam od 2 miesięcy, no to zobaczymy. Kuba MTV, nie mam pojęcia kto to. Dobra, chciałbym obejrzeć to jeszcze raz, ale normalnie już.
Czy to nie była Joanna Jędrzej? To była Ewa Piątkowska, tak? Tak. Okej. Czy wam powiem, jak ja to uważam, nie? No ja tam rozumiem, w MMA na pewno ma dobrych prawników i to skonsultowali. Ale na przykład ja rozumiem prawo cytatu, jak robisz jakąś krytykę, odpowiedź i tak dalej, ale tutaj jest materiał promocyjny. To tak jakby, nie wiem, Coca-Cola promowała swój nowy napój i by wzięli jakiegoś influencera jakąś wypowiedź, że a ja lubię Coca-Colę. I by powiedzieli, a to na mocy prawa cytatu wzięliśmy. Nie, musieliby zapłacić za wykorzystanie praw do wizerunku, czyli na przykład do głosu, nie? A tu jest materiał stricte promocyjny, gale, produkt. Więc jestem trochę tutaj zdziwiony, że taki zabieg zrobili, bo wiele z tych osób, na przykład Mirosław Okniński, on by się na pewno nie chciał podpisać, nie? Żeby teraz pod MMA, żeby jego głos został wykorzystany do materiałów promocyjnych. Jestem zdziwiony, nie? To tak nie działa, nie? Tak nie działa prawo cytatu według mnie. Ale FMMA ma na pewno mądrzejszych ludzi niż ja, jeśli chodzi o prawników. UFC się nie wkurzy, że ich zawodnicy są wykorzystywani do promocyjnej gali? No właśnie o tym mówię, nie? Już nie chodzi nawet o UFC, tylko o tych samych zawodników. No jestem zdziwiony, zdziwiony jestem bardzo. <laughs> Jakby to już nie jest moja sprawa. Ale jestem ciekawy właśnie, czy tak można, czy to tak nie można? Nie wiem. No ale szkoda, że nie ma wypisanych tych innych walk. Bo chciałbym takie, na przykład chciałbym się dowiedzieć, z kim walczy Amadeusz Ferrari. A się guzik dowiedziałem. Chyba że gdzieś było. Bo to kto to jest? Polak, tak? To jest Śmieszek. On będzie walczył z Michałem Gałą. Tutaj to walka dziewczyn, o pas, to wiem.
No, Malczyński o pas z Polakiem. Tutaj właśnie ten Michał Gała. No to mnie najbardziej interesuje walka, no bo ja to youtuber jestem, no to Marcina Dubiela z Czarkiem. No to też i historia, nie? Stary Team X, nowy Team X. I mam nadzieję, że pieniądze za tą walkę dostanie Czarek, a nie Team X. W sensie, że na przykład tam wezmą mniejszy procent niż zazwyczaj, no bo tu jednak chłopak będzie ryzykował swoim zdrowiem, poświęca się treningom, więc fajnie, jakby mu nie podwalili tam jakiejś lwiej części agencja Spotlight, tylko żeby on dostał większość.